Hej, hej, z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy mobilną zbrojownią lub zbrojownią na kółkach, jak zwał, tak zwał. Postacią, która ostatnio mi się mega spodobała i stała się moim takim nowym mainem, a mianowicie Beatrix. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi zagramy, a teraz przejdźmy do dalszej części odcinka. Kontynuujemy nasz sequel, a dokładniej rozgrzewkę w sequelu serii Od Warriora do Legendziora. Sezon trzydziesty szósty, trzy dni do końca. Obecna dywizja to Mythic, siedem na dziesięć meczy rozstawiających rozegrane i posiadamy osiem gwiazdek. A teraz przejdźmy już na ekran wczytywania postaci. Let's go, baby, let's go. No dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Mia, Badang, Gatotkaca, Suyu i Farsa w drużynie przeciwnej, Beatrix, Alfa, Esmeralda, Estes oraz Kagura w naszej drużynie. I jesteśmy na fontannie, kupujemy buty, dodajemy umiejętność numer jeden i lecimy na górę na Gold Lane'a. Za chwilę kilka słów o Beatrix, natomiast zanim do tego dojdziemy, chciałbym podziękować osobom, które wspierają kanał. Te osoby wyświetlają się teraz na ekranie, serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona osób, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Spróbujmy dobić tutaj sto łap w górę, to będzie bardzo miłe i niewątpliwie, niewątpliwie umarliśmy. <laughs> Niewątpliwie umarliśmy. I niewątpliwie pomoże rozwijać kanał. sto łap w górę nie udało nam się jeszcze dobić tak łatwo, więc spróbujmy. Let's go. I teraz dlaczego Beatrix nazywam mobilną zbrojownią lub zbrojownią na kółkach? Ponieważ Beatrix posiada cztery bronie, które może zmieniać. Zobaczcie, posiada snajperkę, która atakuje w ten sposób, że wystrzeliwuje jej pojedynczy, potężny strzał przed siebie. Ma wyrzutnię granatów, która działa w ten sposób, że wystrzeliwuje granaty i zadaje obrażenia obszarowe. Następnie posiada również karabinek, którym może szybko strzelać oraz posiada również, no poczekajcie, bo to jest Badang gdzieś, oraz posiada również strzelbę na bliskie dystanse. Zobaczcie, jeżeli zmienimy sobie teraz to tutaj i to tutaj, to mamy teraz karabinek, którym atakujemy w dosyć bliskim dystansie bardzo szybko. O, w ten sposób między innymi. Oraz posiada również strzelbę, która posiada dwa strzały i atakuje w ten sposób. Dlatego między innymi właśnie Beatrix nazywam mobilną zbrojownią, ponieważ potrafi dostosować się do każdej sytuacji na dobrą sprawę. Ja osobiście preferuję grać na daleki dystans Beatrix, czyli głównie z snajperką, głównie z wyrzutnią granatów. Tym mi się po prostu gra najlepiej i w ten sposób również będziemy grać.
I w ten sposób również będziemy grać. Na początku chciałbym skupić się bardzo mocno na farmie, ponieważ no, jednak tutaj Beatrix potrzebuje farmy. Beatrix jednak potrzebuje farmy. Zbudowanie pierwszych dwóch przedmiotów to jest must have w ogóle. O, będzie kill? Będzie kill, super. Zbudowanie pierwszych dwóch przedmiotów to jest must have moim zdaniem, ponieważ Blade of Despair oraz... Mamy już ulta. O, to ciekawe. No, o, uciekajmy! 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 Super. Okej, przeciwnik uciekł. Ponieważ moim zdaniem zbudowanie u Beatrix pierwszych dwóch przedmiotów, którym jest właśnie Blade of Despair oraz Malefic Gun, tak to się chyba nazywa, jest must have, ponieważ Blade of Despair daje nam potężne obrażenia, a Malefic Gun daje nam zasięg do naszej snajperki, która i tak już ma duży zasięg, to będzie miała jeszcze większy, oraz do naszego granatnika, który również będzie zadawał obrażenia z większej po prostu odległości. Dlaczego zagrałem Beatrix? Ponieważ jak ostatnio widzieliście odcinek z Argusem, tam również grałem przeciwko Beatrix i Beatrix robiła no, nam pogrom. Generalnie bardzo często jak gram przeciwko Beatrix, no to Beatrix robi mi pogrom po prostu i jest bardzo potężna. I zastanawiałem się, zastanawiałem się, dlaczego ta Beatrix jest taka potężna, um, ponieważ ja nigdy nią nie potrafiłem grać. <laughs> A to się zmieniło troszeczkę i idzie mi już odrobinę lepiej tą Beatrix. Nie będę ukrywał, idzie mi już odrobinę lepiej tą Beatrix.
あの化石みたいな学者たちが泡を吹くところ。
A, a, a. U. Ale, <laughs> ale mamy mało H P. Lucky us. O. Mhm. No to jesteśmy szczęśliwi. Mogłem się wycofać. Przecież byśmy nie umarli, gdybym się wycofał. Ale tak bardzo chciałem tą farmę zbierać. Byłem głodny na tą farmę. Tak bardzo chciałem więcej golda i przypłaciliśmy to życiem. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Jesteśmy jeden, dwa, jeden. Tak być nie może. Potrzebujemy się wziąć za siebie. Farmić więcej i zabijać przeciwników. A tak na poważnie, no to definitywnie potrzebujemy zebrać tej farmy, ponieważ <laughs> dalej nie posiadamy dwóch pierwszych przedmiotów. A bez tych przedmiotów i jeżeli przeciwnicy będą mieli więcej farmy od nas... A, nie trafiam z umiejętności! <laughs> No, niestety, nie trafiam z umiejętności. Do Beatrix jest potrzebne skupienie, więc to nie jest idealna postać do nagrywek. To wam od razu mówię. Zauważyłem to, jak próbuję nagrać trzeci, trzeci raz ten film, że Beatrix definitywnie nie jest najlepszą postacią do nagrywek, ponieważ wymaga skupienia, aby tutaj trafiać te umiejętności, aby dobrze nią grać. Mm, a wiadomo, komentując, to skupienie gdzieś jest podzielone.
Jednak i tak wierzę, że sobie damy radę. No i u Beatrix jest fajne również to, że jej, jej ultimate ma bardzo krótki cooldown odnowienia, dzięki czemu możemy spróbować trafić taką Miję snajpą. Zobaczcie, pół H P zjedliśmy. Trafić taką Miję snajperką
常に人一倍の努力が必要よ。
i nawet jak nie trafimy, to dużo nie, dużo nie tracimy, ponieważ mamy bardzo mały cooldown na naszym odnowieniu umiejętności, ok? Więc tak, więc to jest definitywnie Więc to jest definitywnie dobre. Udało nam się teraz tutaj coś pozabijać. No, padły kolejne kille, zajebiście. <laughs> Jest triple kill. I właśnie o tym mówię, jeżeli skupiamy się tą Beatrix, jest jeszcze wieża zniszczona, zajebiście. Jeżeli skupiamy się tą Beatrix, to zobaczcie sami, co ona potrafi robić. A jeszcze nie mamy zbudowanych przedmiotów, ok? Niestety nasza dolna aleja jest puszowana i nasz środek również został spuszowany, więc co prawda dobrze sobie poradziliśmy, no to teraz potrzebujemy zebrać się z drużyną i spróbować spuszować może? A, bo przeciwny mid też jest spuszowany, okej. <laughs> Okay. Nie zauważyłem nawet. No i fajne jest to, że właśnie nie posiadamy również many. O i teraz jesteśmy w mega niebezpieczeństwie. Ha, trafiony, zatopiony, zajebiście. Niestety można wpaść Mija na plecy. To by nie było zbyt ciekawe. Patrząc na to, że Mija może nas ściągnąć w mgnieniu oka. Nie, Mija jest na górze, okej, lećmy tam. Lećmy na górę w takim wypadku. Nie wiem, dlaczego mi przerywa chód, niestety. Ale z jakiegoś powodu przerywa mi to chodzenie. I zobaczmy, czy Mija gdzieś tutaj będzie. Jeżeli nie, a tak się zapowiada, to postaramy się zebrać farmę i odpuszować tutaj górną aleję, aby Mija nas tutaj nie spuszowała. Weźmy nawet jeszcze jedną,
あの化石みたいな学者たちが泡をつけたから見せてあげる。
nawet jeszcze jedną falę.
ロックオン、ロード装填。
Oj, teraz jesteśmy w mega niebezpieczeństwie. <laughs> Niestety spaliłem drugą umiejętność. Przez co nie mieliśmy jak uciec teraz od zamknięcia Badanga, a więc tutaj definitywnie mój błąd. Jednak jak każdy ma marksman, ważne jest u Beatrix odpowiednie pozycjonowanie się. On ucieknie raczej. No i ja bardzo lubię grać właśnie tutaj Pięknie spłynął przeciwnik, zajebiście. O, tu jest Mia. Okej, nie udało się pozabijać niestety Lorda, ale umarła trójka przeciwników, więc i tak o tyle dobrze. My staraliśmy się po prostu nie umrzeć, więc wyszło ok. Nie było to najlepsza akcja, ale wyszło ok. Przynajmniej przeżyliśmy. I spróbujmy załatwić chyba na górze. Czy kogoś chcemy tam załatwić? No właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, czy my chcemy kogoś tam załatwić, czy bardziej wybronić. Raczej wybronić przede wszystkim. Jako Beatrix możemy szybko odpuszowywać dzięki naszej wyrzutni granatów. To jest to moja, moim zdaniem, core umiejętność do zadawania obrażeń. No i ważne jest tutaj dobrze pozycjonować się, więc zamknę się na chwilę i skupię na lepszym pozycjonowaniu, ok? Ok, nie żyje czwórka przeciwników. Mamy zabrane Lorda, super. Udało nam się, widzicie, jak, <laughs> jak się na chwilę zamknąłem, udało nam się tam jakoś w miarę spozycjonować, dzięki czemu byliśmy w stanie przeżyć. No i to jest, to jest, to jest ważne jednak. To jest ważne, aby to Beatrix tutaj skupiać się na grze, na odpowiednim pozycjonowaniu, bo dzięki temu możemy zadawać no, potężne obrażenia i naprawdę bardzo dużo robić. Nasz granatnik, który zadaje obszarowe obrażenia, to jest w ogóle pogrom. No ale że trzeba, trzeba, trzeba dobrze się ustawić, aby to wykorzystać, prawda? Więc wykorzystajmy to na przeciwną dżunglę. O, zobaczcie, właśnie to jest Beatrix, to jest Beatrix. Jak się zamkniemy na chwilę i skupimy na grze, to zobaczcie, co Beatrix robi. Dobra, ja potrzebuję się wycofać, <laughs> bo widzę już na górze Miję, a wiadomo, że jak zostawimy Miję niestety samą, no to może to się źle skończyć na linii. Dlatego chciałbym od razu się tam udać. Raczej jej nie zabijemy. A jednak udało się ją zabić. Niestety spaliliśmy flesza asekuracyjnie, ale udało się przeżyć i to jest najważniejsze. No i co? I nasza drużyna puszuje dół, to my spróbujemy spuszować górę. Zobaczcie, jak bardzo szybko puszujemy dzięki naszej wyrzutni granatów. To jest idealna właśnie umiejętność, nie dość, że do puszu, no to jeszcze do czyszczenia linii oraz do teamfightów, bo dzięki tej umiejętności atakujemy obszarowo, co jest niesamowicie dobre. I teraz zamknę się na chwilę, bo za chwilę ktoś do nas tutaj wpadnie, a ja bym chciał przeżyć.
Po nas, po nas. <laughs> Niestety, nie spodziewałem się, że wpadnie dwójka przeciwników. Jest tam walka o Lorda, nas niestety tam nie ma. I niestety przeciwnicy zabrali Lorda. To niedobrze. To bardzo niedobrze, ponieważ to oznacza, że przeciwnicy mają Lorda i nasz sojusznik również nie żyje, co jest kłopotliwe.
私の発明は
Wow, wow, jak on nas złapał? I Mia nas dorwała, niestety <laughs> zamknęła nas od pleców i obawiam się, że to może być porażka. To jest właśnie ten kłopot, gdzie Beatrix nie skupiam się na grze, a na komentarzu i popełniam głupie błędy. Beatrix nie wybacza raczej. No dobra, pierwszy meczyk, szkoda, że przegrany, ale przejdźmy do kolejnego, zobaczyć jak pójdzie kolejna gra. Może pójdzie troszeczkę lepiej. Let's go baby, let's go. No dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Julian, Johnson, Hanabi, Vale i Zilong w drużynie przeciwnej, Beatrix, Alpha, Badang, Nana i Belerick w naszej drużynie. Okej, jesteśmy na bazie, kupujemy budki, pierwszą umiejętność. Karabinek od razu zmieniamy na snajpę i lecimy na Gold Lane'a. W tej grze postaram się bardziej skupić na grze, więc wybaczcie mój brak komentarza czasami, który prawdopodobnie się pojawi, ale chciałbym trochę bardziej zagrać tak jak gram zazwyczaj, a nie tak jak nagrywam, bo jak tak jak gram zazwyczaj, gdy nie nagrywam, idzie mi troszeczkę lepiej. No wiadomo, tutaj czasami trzeba się skupić na tym, co, co się mówi, trzeba pomyśleć i to zabiera czas na reakcję z gry. Więc tak, skupię się teraz tak na graniu w taki sposób, w jaki bym grał normalnie. Wiadomo, że nie będzie to stricte takie, takie samo, ale, ale postaramy się jak najbliżej do tego stanu dojść. Tutaj w niebezpieczeństwie jest nasz sojusznik.
私の発明は人類のためにある。
Aj, nie zabijemy go niestety. Ale Nana już zabije, super. I Belerick również żyje, okej. To nie była idealna akcja, ale była spoko. Jak widzicie, pierwsza asysta na naszym koncie. Najważniejsze jest dla nas nie umierać, więc wycofajmy się na bazę. No i to jest właśnie mniej więcej sposób, w który, w który ja gram, jak nie nagrywam. I jak nagrywam, jest, jest coś takiego, to jest chyba naturalne, że chcę pokazać jak najlepszą akcję. Chcę tutaj spróbować kogoś zabić, żeby na odcinku to fajnie wyglądało. I to się bardzo często Odbija na mnie w taki sposób,
この天才ビアトリックスが来たわよ。
że po prostu umieram, ok? Że po prostu umieram, że robię głupie błędy i umieram. Padnie? Heh, padnie, zajebiście Nana. Teraz się wycofaj, mordeczko. No idź stąd! Nie kradnij mi farmy! No idź stąd! Kurwa! Won! Tak, to zazwyczaj gram. <laughs> Tak, dokładnie tak zazwyczaj gram. Krzyczę na sojuszników, kiedy zabierają mi farmy, bo zobaczcie, ile on mi teraz farmy zabiera. To jest żart, zabrała mi około dwustu plate'a z gold plate'a. Jeszcze... No wypierdalaj stąd, Nana! No, jak już mamy ulta, to jest super. <laughs> Mamy dwie asysty. No idź stąd do cholery! Pierdzielona Nana, dobra. No skoro jest, to wykorzystajmy to. I lećmy na środek. Na środku jest dalej gold plate, więc niech Nana sobie zostanie na tym dole jak chce, a my spróbujemy spuszować gold plate'a z środkowej alei. Czy to się uda? No nie wiem, zależy, czy będzie tutaj Valir. Nie będzie Valira chyba, więc powinno się udać, chociaż nie, Valira w ogóle nie będzie, bo nie ma go w grze, ale Vale już tutaj do nas idzie. Mamy drugą umiejętność i flasha do ucieczki, więc czuję się w miarę bezpiecznie tutaj. Więc czuję się tutaj w miarę, w miarę bezpiecznie. Johnson na górze leci gdzieś.
彼らも頑張ってるんだね。
No, musimy trochę bardziej uważać teraz. Oj. Oj. Po nas. <laughs> Niestety po nas. Wpadł nas Zilong z Johnsonem. Szkoda, ale mamy najwięcej golda w grze, więc to jest spoko. Niestety Hanabi teraz weźmie gold plate'a z dolnej alei. To jest szkoda, ponieważ no, zyska dzięki temu dużo golda.
そんなこと言わないで。
No i pięknie udało się ją zabić. <laughs> Jak widzicie, mamy już Blade of Despair, więc robi to robotę.
風呂に入りたいからお湯を用意して。
Zbierzmy sobie tutaj więcej golda, bo tego golda potrzebujemy. Malefic Gun teraz potrzebujemy zbudować, więc zbierzmy sobie nawet trochę naszej dżungli. I chodźmy na żółwia, drużyno.
Nie no, sami nie weźmiemy żółwia raczej. To się trochę mija z celem, ale za cztery sekundy mamy ulta, więc poczekaj.
常に一世代先を行く。
Jeżeli go trafimy, to jest po nim. Udało się go trafić. <laughs> I właśnie w ten sposób gram sobie Beatrix solo. Postaramy się zebrać żółwia.
夕飯はどう？
A, uratowaliśmy wieżę jeszcze nawet. Nice. Niestety ta wieża długo nie pożyje.
好きなだけ触って。
A, jednak jeszcze żyje. <laughs> Nice. Jak złapie nas...
Our turret has been destroyed. Ally initiate retreat.
Oj, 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 ale jesteśmy w niebezpieczeństwie. <laughs> Strasznym niebezpieczeństwie byliśmy.
夕飯はどう？
Ale jak widzicie, udaje się coś zabijać i to jest świetne info.
私は常に勝つから。
Czy ją trafimy? Nie trafimy jej niestety, a szkoda. No okej, mamy bardzo mało H P, więc potrzebujemy grać defensywnie, no ale jak widzicie, kiedy już tutaj skupiam się troszeczkę bardziej na grze, na grze i na tym, jak się pozycjonuję i jak zabijam, to idzie to troszeczkę lepiej. Jesteśmy cztery jeden dwa, więc no tragedii tutaj definitywnie nie ma. Natomiast no jednak to skupienie na tej grze jest nadal potrzebne.
ギガを見てない？ちょっと伝えたいことがあるんだけど。
Tak jakby nie boję też się wbić w Hanabi, bo wiem, że mogę zrobić coś takiego idealnie. Hanabi chyba coś na czacie pisała, bo tak dosyć długo się nie ruszała. No i mamy Malefic Gun, który zapewni nam większy zasięg ataku, co jest super, ale nie jak na swapie Julian w ten sposób. Dlatego nie byliśmy w stanie przewidzieć, że on tam będzie czekał w tych krzakach, ok? Okej, nasza drużyna, słuchajcie, zaczęła robić lorda, więc lećmy pomóc naszej drużynie, aby przeciwnicy go nie zabrali.
だからあんた。
Definitywnie zadałem mu bardzo dużo obrażeń, idealnie. No i co dalej? Johnson leci. Potrzebujemy na niego uważać. No, potrzebujemy na tego Johnsona uważać, <laughs> bo jak nam spadnie, to jest po nas. Prawdopodobnie lata z Zilongiem, więc stójmy pod tą wieżą, dopóki go nie zauważymy. Na dole jest, ok.
まさに。
No, Zilong leci. Nie wiem, czemu nie mogłem splashować, nie mogłem trafić w mojego flickera. <laughs> Chociaż próbowałem, to nie mogłem trafić. Szkoda, szkoda, bo tutaj no, był potencjał. Okej, idźmy ze snajperką. Ponieważ ja bardzo lubię combo, że strzelam pierwszym ultem ze snajpy, trafię, nie trafię, to bez różnicy i później zmieniam na karabinek. W sensie karabinek, no na granatnik. Bang, pięknie nie ma przeciwnika. O tym właśnie mówię. Niszczmy tą wieżę, dopóki tutaj nie ma przeciwnika. Super, możemy zmienić na snajpę teraz. Dobra, nie ma go. Pięknie. Niestety załatwił też naszego sojusznika i leci Johnson gdzieś, więc na niego trzeba uważać trochę. Wycofajmy się, bo może wpaść w nas Johnson, a tego byśmy nie chcieli definitywnie. osiem trzy dwa. Jak widzicie, to ta Beatrix działa. Ona działa, tylko trzeba odpowiednio nią grać i moim zdaniem Beatrix jest trudną postacią do gry. Moim zdaniem Beatrix definitywnie nie jest prostą postacią do, do rozgrywki. Pewnie dlatego tak długo nią nie grałem również. No, ktoś by go musiał zblokować, tego Johnsona, bo ja nie mogę w niego wpaść. Boom! Double kill, pięknie. Triple kill! Jak widzicie, no idzie, idzie tą Beatrix coś ugrać. I już no idzie mi troszeczkę lepiej, jak się skupiam na tej grze. No co ja wam powiem? No idzie lepiej, nie? Zniszczymy wieżę? Powinniśmy dać radę. I to powinien być koniec swoją drogą. Tak to wygląda. Więc pięknie dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że odcinek z Beatrix wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, może kiedyś dobijemy milion. No a w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Chasing you, trying to find a place where we can be alone. All those nights lying by your side.